Alicja w Krainie Pajaca. Od początku roku szkolnego uczestniczymy w internetowej grze czytelniczej Między nami czytelnikami, zorganizowanej przez Gdańskie Wydawnictwo Oświatowe. Teraz realizujemy drugie zadanie polegające na stworzeniu nowej formy ekspresji mashup. Jest to połączenie dwóch utworów, aby powstała całość. Wybraliśmy dwa utwory: Alicję w Krainie Czarów Lewisa Carrolla i Pinokio Carlo Collodiego. Scenariusz napisała Emilka Zych. Uważamy, że wyszło ciekawie, ale to wy oceniacie. Zapraszamy.
Witam, witam i o zdrowie pytam.
O, pan kot.
Gdzie kot? Patrz tu, tam z widy masz, kota brak.
No przecież ty kot.
Ja kot? Po czym wnioskujesz?
Masz ogon i uszy.
To może wiewiórka?
No ale przecież jesz ryby.
Ale ty staroświecka, to co, wiewiórka nie może jeść ryb?
No dobrze, pani wiewiórko.
Jaka wiewiórka?
No przecież ty.
Nie, ja to kot, a ty kto?
Alicja, człowiek.
Z drewna?
Z drewna?
No jak Pinokio.
Kto to Pinokio?
Kto to Pinokio? Nie wiesz? Dobrze, chodź za mną.
Co tam jest?
Kraina Pinokio.
Gdzie ja jestem? Jak tu pięknie! O, ktoś tam idzie. Kim jesteś?
Jestem Pinokio, drewniany pajacyk, który kiedyś zostanie chłopcem.
To niemożliwe, żebyś był pajacem. Mówisz i masz taki niespotykany nos.
Co się czepiasz? Patrz na siebie, wystroiłaś się jak choinka na święto lasu.
Co ty bredzisz? Ja tak zawsze wyglądam.
No skromna to ty nie jesteś.
A ty dlaczego nie jesteś w szkole, cwaniaczku?
Kto by tam chodził do szkoły? Ja tam wszystko wiem i umiem, tylko jakieś nieuki. Lepiej się bawić, niż tracić czas na naukę.
No, no, niezłe masz poglądy, ale ja uważam inaczej.
Pinokio, tutaj jesteś. Miałeś być dzisiaj w szkole.
Tak, tak, tato, ale ta dziewczynka mnie zaczepiła i mówiła takie bzdury, że nie warto chodzić do szkoły, więc jej wytłumaczyłem, że trzeba chodzić do szkoły, żeby być mądrym.
Słucham? I co się dzieje z twoim nosem?
Oj, Pinokio, znowu kłamiesz? Za niedługo nie będziesz mógł wyjść za drzwi z tym długim nosem.
To dlatego, że na śniadanie jadłem jajecznicę.
A co to ma wspólnego z twoim nosem?
Wiesz, jajka tak na niego źle wpływają.
Co za bzdury, jak możesz wygadywać takie głupstwa?
Pinokio, kiedy ty się zmienisz?
O, biały królik znowu tu jest. Muszę już iść.
Witam krasnoludki.
Kogo?
Ups, to nie ta bajka.
Jaka bajka?
Znowu?
Witam Alicję, Pinokia i kota. Chwilę, co wy tutaj robicie?
Ja tu mieszkam.
Nie ty, wy!
Kot mnie tu przyprowadził, żebym poznała Pinokia.
Słucham?
Nie przesadzaj, staruszko.
Kogo nazywasz staruszką?
Ciebie, ile ty masz lat? 120?
Kobiety o wiek się nie pyta.
Ale ja się nie pytam kobiety.
Więc kogo?
Ciebie!
Wiesz, o co im chodzi?
Nie, a ty?
Nie mam zielonego pojęcia.
Masz ochotę na kakao?
Oczywiście.
Pójdźmy się pobawić.
Możemy.
Ty skąd jesteś?
Z Krainy Czarów.
Gdzie to jest?
Niedaleko. Chcesz się ze mną tam wybrać?
Pewnie, pomogę ci wrócić do domu.
O, chodźmy za tym królikiem, tylko szybko, bo nam ucieknie.
A szkoła? Co ze szkołą?
Jak będziemy tak ganiać za tym zającem, to będziemy mogli wziąć udział w maratonie.
To nie zając, tylko królik.
No ale taki podobny.
To nieprawda, to nie jest podobny. Królik nie jest podobny do zająca.
A co to za różnica? Te zwierzęta są prawie takie same.
Prawie, a to robi różnicę.
Wiesz, nie lubię zwierząt. Kiedyś taki lis i kot mnie oszukali. Powiedzieli, że jak zakopię monetę w ziemi, to przez rok wyrośnie całe drzewo z monetami.
Ale ty głupi i naiwny, jak mogłeś w coś takiego uwierzyć?
Wiesz, sam nie wiem, jak to się stało.
Ha, już wiem dlaczego. To pewnie dlatego, że do szkoły nie chodzisz.
Może masz rację.
O, królik, chodźmy za nim.
Króliczku, zaczekaj! Nie pędź tak szybko!
Jaki dziwny ten zając.
Mówiłam ci tu już, to nie zając, tylko królik.
No ale taki podobny.
O, hej, kim jesteś?
A kto pyta?
Alicja i Pinokio.
Alicja, policja, Pinokio, wielkie oko. Który dzień miesiąca dzisiaj mamy?
Czwarty.
2 dni odchylenia.
Ale dziwny zegarek. Pokazuje dni miesiąca, ale nie pokazuje, która godzina.
Dlaczego miałby to robić?
Bo wszystkie zegarki tak robią?
Nie zupełnie. A teraz zagadka! Dlaczego kruk jest podobny do pióreczka?
Nie, nie mam zielonego pojęcia. Myślę, że mógłbyś inaczej spędzać czas, niż marnować go na zagadki, na które i tak nie ma odpowiedzi.
Gdybyś tak dobrze znała czas, jak ja go znam, nie mówiłabyś tak.
Ojej, ojej, pospieszyć się muszę. Biegnie czas, przemija czas, a mnie tam brak.
Co mu jest?
Kto wie?
Pokłonić się jej królewskiej mości.
Komu?
Nie przejmuj się, to tylko królowa.
Słucham? Czy mnie uszy nie mylą?
Nie, po prostu nie uznaję twojej władzy.
Ściągnij głowę! Stać!
Jakie ciężkie jest życie królowuszki. Co by tu zrobić? Już wiem! Nie tak.
Co się dzieje?
Właśnie się żegnaliśmy.
Już na nasz czas było miło poznać was.
Mnie również.
Nauczyliście się czegoś?
Tak.
Czego?
Że przyjaźń jest piękna?
Nie tak!
Żeby zawsze kłaniać się królowej?
To też nie.
Żeby nigdy nie oddalać się bez pozwolenia?
Dokładnie.
Ale to nudne!
Bez takich.
Ja jeszcze na zakończenie chciałam przedstawić aktorów, którzy wzięli udział w przedstawieniu. Rolę Alicji odegrała Emilia Zyk. Rolę Pinokia Filip Otrębski. Rolę Kota Natalia Kita. Królika Patrycja Pawlik. Wróżkę Bernadeta Musiał. Geppettem został Maciej Krawczyk. Aż dwie role, kapelusznika i żołnierza As, odgrywał Szymon Czerny. I oczywiście rolę królowej odegrała Aleksandra Sobotka. Prezentację multimedialną wykonał i oczywiście obsługiwał Fabian Błaśko.